Cześć, z tej strony Scarlett, witam was w kolejnym odcinku Growing Up. Nagrywam odcinek po odcinku, dlatego wygląda tak samo, więc pewnie jeszcze jakiś odcinek będzie, bo tak z reguły trzy nagrywam sobie. Lecimy sobie, moi drodzy, z tym wszystkim i mamy problem z tym cały czas. Ja oczywiście nie czytam waszych komentarzy, bo nagrywam odcinek po odcinku, więc być może dojdę do tego, jak to zrobić, a być może nie. Pieniądze, punkty czynności, muszę coś zrobić dla moich rodziców. Dotknij neuronu niespodzianki, aby otrzymać losową nagrodę. Nigdy nie wiadomo, co to będzie. Okej. A my sobie lecimy z tym wszystkim. Ciekawe, czy będziemy mieć jakiegoś... jakiś neuron niespodzianki. Co my potrzebujemy? My przede wszystkim potrzebujemy wiedzy, jakiejś takiej logiki. O! Co dostaniemy? No, no, spoko. Dobra, losowa wiedza. Punkty jeszcze dodatkowo poproszę. Punkty czynności poproszę. Ponownie wchodzisz do lokalu. O, witaj, usiądź, gdy tylko chcesz. Chciałam zapytać o gotowanie szybkich dań. E, do jakiegoś projektu szkolnego? Nie, wczoraj powiedziałaś, e, powiedziałaś, że mogłabym wczoraj. Och, to ty, nie myślałam, że jeszcze cię tu zobaczę. E, jasne, pytaj. Zapytaj o przypalanie potraw, zapytaj o przyrządzenie jednocześnie wielu rzeczy. Może to? Jak pilnujesz na przykład dwunastu dań naraz? Wcale. Haha. Serio, musisz mieć dobrze uporządkowane miejsce pracy, jeżeli wiesz, gdzie co jest, to już połowa sukcesu, zwłaszcza jeśli powtarzasz dania. Możesz na przykład podzielić swoje stanowisko na dwanaście obszarów i przechodzić po nich zgodnie z ruchem wskazówek zegara. W obleganej knajpie trzeba się jednocześnie zajmować mnóstwem rzeczy, a możesz mi wierzyć, że nikogo nie obchodzi, ile masz pracy, jeżeli jedzenie jest niedobre albo trzeba na nie długo czekać. Jak na zawołanie ktoś wchodzi do restauracji, przepraszam, obowiązki wzywają, ale postawię ci jeszcze jednego szejka. Udaje jej się usadzić nowe osoby, potem jeszcze jedną grupę, a do tego przygotowywać wszystkie dania. No i jeszcze ma czas na darmowy napój dla ciebie. No, to jest, powiem wam, ciekawe. Bardzo. W parku nie dzieje się nic nadzwyczajnego, gdy zauważysz swojego kolegę Hofera, który siedzi na ławce. Dziwnie to wygląda, ale chyba gapi się na przechodzącą kobietę. Cześć, Hofer. O, cześć, nie zauważyłem cię. Zerkasz na kobietę, na którą Hofer się gapił. No, coś cię rozproszyło. Przez chwilę spogląda na ciebie zmieszany. Co? Och nie! Tata mówi, że obserwuje ludzi. Ja nie, nie gapiłem się. Mm. Jeśli ich nie obserwujesz, to ich nie poznasz, to wszystko. O, hmm.
Wchodzimy w ten wiek pierwszych miłości, naprawdę. Zapytaj o radę jego taty. Zapytaj go, kto mu się podoba w szkole. Leć prosto. Ale skoro nie patrzysz na nią w ten sposób, to na kogo w szkole tak patrzysz? No wiesz, w ten sposób. E, na, na nikogo, na nikogo. No, na nikogo. E, dobra, przykro mi, że nie mam żadnych pikantnych plotek. Jakoś to przeżyję. Niedługo będę potrzebować twojej pomocy, żeby znów mnie wybrali. Czy ty właściwie potrzebujesz jakiejkolwiek pomocy? Nie, ale niedługo będę robić plakaty w stołówce, dam ci znać. Czyli będziesz tu siedzieć i sobie obserwować ludzi, przynajmniej na razie. To nie jest takie złe. Usiądź z nim. Ja bym z nim usiadła, ja też lubię ludzi obserwować. <laughs> Nie lubię z nimi rozmawiać, ale lubię ich obserwować. E, mogę się przysiąść? Chyba tak. Hofer się przesuwa, przez chwilę nie rozmawiać, obserwuje tylko przechodzące osoby. Dostępne jest nowe miejsce, Park Ducha Wody. U. I co jest w tym Parku Ducha Wody? Widzisz jakiegoś dziwnego faceta, który gapi się na wszystkich nastolatków. Patrzy na niego przez kilka minut, aż w końcu zauważa ciebie. Hej, młoda koleżanko, pewnie się zastanawiasz, czy mam jakieś niegodziwe zamiary. Podnosi notes i uderza w niego dłonią. E, no tak. Chodź może do południowego liceum baptystycznego? Yy, nie rozmawiaj z obcymi. Nie znam cię i nie powiem, do jakiej chodzę szkoły. No tak, rozumiem. Nazywam się Sergio Guero, jestem dziennikarzem, zajmuję się historią związaną z tym liceum. Praca dziennikarza zawsze wiąże się z dziwnym zachowaniem wobec dzieciaków? Nie zawsze, często trzeba robić mnóstwo nudnych rzeczy. Analizy, notatki, wywiady, transkrypcje. Nic z niezwykłego, jednak gdy wszystko układa się w całość, czasami robi się ciekawie. Po tych słowach dziwny mężczyzna powraca do pisania notatek. To jest dziwne. E, ja sobie zrobię tutaj oglądanie chmur albo... O, słuchanie muzyki. Wiem, że rodzice będą źli, ale potrzebuję podbudować sobie zdrowie psychiczne, a jeżeli chodzi o rodziców, to zaraz będziemy to ogarniać w grafiku. Więc lecimy do grafiku. Hej, co my tutaj mamy? Hmm, hmm. No chyba po prostu nauczymy się po kolei wszystkiego. To jest pięć, to jest pięć podstawy gramatyki. Algebra sześć, łańcuchy podstawowe, no to podstawy grama- gramatyki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I na koniec, żebyśmy nie zwątpili w siebie, to jakaś rozrywka. Plus pięć, plus pięć. Kostka logiczna. Ja w ogóle bardzo lubię kostkę Rubika. Mój brat ją zawsze układał w parę tam sekund, ale wiadomo, że to jest nic trudnego, jak się wie, jak to robić. Biedne moje zdrowie psychiczne.
Hofer rozłożył w stołówce pół tuzina plakatów. Dzięki, że jesteś, jak ci się podobają, siostra mi przy nich pomagała. Widzisz na nich e, zaproponowany przez ciebie slogan. Hej, użyłeś mojego sloganu, użyłem sloganu Komitetu Wyborczego na sali zebrań, nie obowiązują prawa autorskie. Słuszna uwaga. To było w kręgielni. Sala zebrań jest tam, gdzie spotyka komitet, a tak w ogóle to chyba zrobimy jeszcze kilka. Wykonywanie plakatów nie jest trudne, ale czasochłonne. Zapytaj, czy naprawdę zależy mu na reelekcji. Zapytaj o jego siostrę. A mnie nie interesuje jego siostra. Naprawdę zależy ci na reelekcji? Eee, na początku wydaje ci się, jakby grał na czas, ale potem po prostu milknie. Przepraszam, coś mówiłeś, czy... Tak, chciałbym, żeby było inaczej, ale tak, zależy mi. Czemu? E, chcę być lubiany. Hmm. Prychnij. Prychasz, gdy to najwyraźniej trochę cię to odrzuca. No wiem, to żałosne, tak bardzo chcę, żeby ludzie po prostu mnie lubili. Ludzie nie mogą się jednak o tym dowiedzieć, bo nie cierpią desperatów, dlatego trzeba to zamienić w coś słodkiego, a czasem słodkiego, czyli słodkiego, ale też śliskiego. Jezu, Hofer to jest typ, z którym mogłabym się zadawać, naprawdę lubię takich <laughs> ludzi. W sensie, wiecie, jak już wam mówiłam, lubię ludzi, którzy y, otwarcie mówią o tym, jakie <laughs> mają zamiary, nawet jeśli one nie do końca są dobre, ale są szczerzy w tym. Palce obu dłoni zamienia w pistolety i wykonuje w twoją stronę bardzo słodki gest straszny. Razem szybko kończycie robienie plakatów. Dzięki, tyle wystarczy. Pamiętaj, żeby na mnie zagłosować. A będziesz potrzebować mojego głosu? Raczej nie, a więc zrób jak chcesz. Dobra, hech. Żadna niespodzianka, gdy Hofer ponownie zostaje wybrany na przewodniczącego samorządu. Tym razem głównie dlatego, że nie miał konkurencji. O, jestem złą dziewczyną. Bardzo złą. Bardzo, bardzo złą. Moi rodzice mnie nie lubią. Nie są ze mnie zbyt dumni. Ciekawe, co się stanie, jak spadnie ich szacunek. Nie trzyma żadnego kieszonkowego. A, trudno. To jak kieszonkowego nie otrzymam i to tylko tyle, to życie. Mapa mózgu i lecimy sobie ogarniać życie. Oj, oj, idziemy do domu. Moi drodzy, mamy dziesięć jeszcze punktów, więc możemy sobie pójść... Gdzie możemy sobie pójść? Kręgielnia, szachownica, park. Hej, ty wyglądasz na kogoś, kto zna się na tych rzeczach. Czemu sami faceci nas zaczepiają? <laughs> To jest śliskie. Mężczyzna mówi do ciebie bez dwóch zdań i jeszcze dorośli do tego. Nie mogą nas dzieci zaczepiać? Chyba właśnie przegrał i nawet nie trafił na listę najlepszych wyników. Dlaczego tak myślisz? Może się mylę, ale chodzisz po salonie w środku dnia, nie mogę przejść smoka na końcu pierwszego poziomu, kiedyś byłem całkiem niezły, ale za moich czasów gry wideo to były pomarańczowe kwadraty szukające klucza w labiryncie. To jak pomożesz mi, daj mu kilka rad, pokaż mu parę sztuczek.
Daj mu rady. Dobra, smoka możesz zabić tylko wtedy, kiedy ma otwartą paszczę. Ha, ale wtedy przecież atakuje. Nikt nie mówił, że zabijanie smoków jest łatwe. Oszczędzaj eliksiry do tego czasu, by potem mieć więcej możliwości. Zwykle to ich potrzebujesz, żeby w ogóle tu dojść. To musisz się nauczyć grać lepiej, no na to wychodzi. Trochę treningu i mężczyzna przechodzi poziom. Nareszcie, ha, teraz mogę zginąć na kolejnym <laughs> poziomie. Ale to i tak mój rekord. Interesują cię gry wideo albo komputery? Mnie tak. Ją też w takim razie. No, komputery i inne takie rzeczy potrafią być całkiem fajne. Uczę I T, e-informatyki w lokalnej szkole policealnej. Powinnaś się tym zainteresować. Komputery to nasza przyszłość. Komputery to rozrywka, komunikacja i praktycznie wszystkie inne rzeczy. Chcesz podbić świat? Jak najszybciej zacznij się interesować komputerami. Neil klepie automat, a następnie odchodzi. Okej. Okay. Sklep dla geeków. Plus pięć do limitu punktu mózgów. Nadchodzi dzień szkolnego przedstawienia. Richard miał rację, nawet go nie słychać w tym chórze. Twój kolega rumieni się przez cały występ. W pewnej chwili wydaje ci się, że głos mu załamał, a ktoś na widowni się zaśmiał. Po wszystkim... No właśnie o tym mówię. Wmówił sobie, że wyjdzie mu do dupy i wyszło mu do dupy, bo, bo wbił z przekonaniem, że wyjdzie mu do dupy. Nie wbija się z takim przekonaniem. Wchodzisz i mówisz sobie, że jesteś najlepszy i będzie cię słychać wszędzie i będzie zarobiście i koniec, a nie o Jezu, wola Boga, będę najgorszy i w ogóle idź płakać pod drzewem, Richard. Nie lubię męczy dup. Powtarzam to co odcinek. Po wszystkim sporo dzieciaków kręci się po stołówce, Richard siedzi sam. Gdy podchodzisz, kiwa do ciebie głową. Hej, jego głos jest ponury. Powiedz mu, że świetnie mu poszło, powiedz mu, że mu się głos załamał. Widzę na sucz teraz. Głos się trochę załamał. Jeśli tylko raz, to nie było źle. Chyba nie nadaje się do występów. Zapytaj, czego chce. Zażartuj. Jestem przynajmniej coś pozytywnego, tak? A co? Już nigdy nie będziesz musiał tego robić. Richard się śmieje. No nie będę, prawda? A jednak to zrobiłeś, wiem. To było ja, tak. Dzięki, że jesteś. Jasne. Richard się uśmiecha i od razu wiesz, że mówił poważnie. O, rodzice nas znowu nie lubią. Teatr Orfeusz. Dziękuję bardzo. Także, moi drodzy, rodzice mnie znowu nienawidzą. E, mamy trzy... Mm, te tury do egzaminu, ale powinniśmy się wyrobić. Lecimy do mapy mózgu i lecimy sobie zdobywać kolejne rzeczy. Dobra. Trochę tego mamy, myślę. E, I myślę, że idziemy sobie do domu. Hofer zaprosił cię na imprezę zwycięstwa, czyli standardowy film akcji ze znajomymi. Złoczyńca przegrywa, bohater wygrywa i zdobywa dziewczynę, a wszyscy się cieszą. Nie znasz takich filmów. Dopiero po filmie zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś jedyną dziewczyną w grupie. Dzięki, że przyszłaś, bez ciebie bym sobie nie poradził. Przecież powiedziałeś wyraźnie, że wygrałbyś, nawet siedząc z założonymi rękami. Staram się wykazywać instynkt stadny. Nie wiem, co to znaczy. Ja też nie, ale tata często tak mówi. Haha, no to sprowadź, sprawdź kiedyś w słowniku. No chyba trzeba. Grupa zaczyna się rozchodzić, inni idą do domu, a inni umawiają się na kiedy indziej. Potem Hofer zadaje ci pytanie, które spada na ciebie jak grom z jasnego nieba. Jednak zauważasz, że Hofer się upewnił, czy nikt nie słucha, gdy zadawał to pytanie. Boisz się tego, co będzie w liceum?
Wzrusz ramionami. No. Um... Hmm, a to jest dobre pytanie. Aż muszę sobie pomyśleć, czy ja się bałam? Chyba każdy się boi. No tak, nie wiem czemu, ale tak. Ja wiem, czemu liceum jest poważniejsze, to kolejny krok na tej dziwnej drodze, która ma nas przygotować do prawnego, prawdziwego życia. Ja boję się prawdziwego życia, więc im jest ono bliżej, tym bardziej się boję. Prawdziwe życie to wciąż tylko życie, życie jest przytłaczające i przerażające. Nie wiem, to chyba tylko jedno z tych błędnych przekonań. Życie to życie, nieważne czy w liceum, czy po nim. Nie musisz się bać, masz je po prostu przeżyć. Właśnie chyba to mnie przeraża. No ale jeżeli będę mieć takich przyjaciół jak ty, to nie będzie źle. Racja, racja. Pojawia się reszta jego przyjaciół w salonie gier, spędzacie pół godziny, a potem wszyscy idą do domu. Wiesz co? Co tym razem? <laughs> Uuu, jak chamsko! Dobrze się spisałeś, pomagając we własnej społeczności. Naprawdę dobra robota. Może zajmuj się tym dalej, możesz pomagać innym, wykonywać wolontariat, prace społeczne. Sami tworzymy dobrych sąsiadów, rozumiesz? Co? Nie! Nie, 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 nie. To już zrobiłam. Zrobiłam to, co do mnie należało. Dobra robota nigdy się nie kończy, nie musisz przesadzać, ale pamiętaj, ja mam za dużo obowiązków już, ja wiem, wszystko fajnie, jak podrosnę, okej, ale ja zdrowie psychiczne mi szwankuje, jeszcze mam w wolontariat lecieć? Nie. Wykonać dziesięć razy korepetycję. Rozumiem. Nie możesz się uczyć żadnych nowych umiejętności, a dwa miejsca w grafiku są zablokowane. Już wolę pieniędzy nie dostawać, niż się nie uczyć. Oglądanie kreskówek dziesięć plus trzy i to mamy za piętnaście forty skoców. Ja potrzebuję jakiegoś miejsca, w którym się rozluźnię. Galeria Sosna, na przykład tutaj. Rodzice i tak nas już nie lubią. Twoi rodzice są z ciebie bardzo niezadowoleni. Poziom ich zadowolenia spadł do zera. Jeżeli pozwolisz, by poziom twojego zdrowia psychicznego lub zadowolenia rodziców spadł do zera jeszcze dwa razy, gdy gra dobiegnie końca. Aż tak? Spróbuj wykonywać więcej aktywności, które zwiększają poziom zadowolenia rodziców i spełniają ich oczekiwania. <laughs> Jeżeli ucierpi na tym twoje zdrowie psychiczne, możesz o nie zadbać, prosząc w domu o wycieczkę lub jedząc w knajpie, w restauracji bądź na stołówce. Mhm. No trudno. No dobra. Dobra, rodzice, no przykro mi. Jestem dzieckiem, nad, na którym się możecie załamywać. Uff, dobra, moi drodzy, gimnazjum powoli dobiega końca. Wkrótce ty i Richard je skończycie i pójdziecie do liceum. Pewnego dnia podczas obiadu Richard chce z tobą porozmawiać, prowadzi cię na boisko sportowe, ale zamiast rozmawiać po prostu siada i milczy. E, Richard? Myślisz, że dałbym radę? Dałbyś radę?
No, o czym ty mówisz? No jako muzyk. Zapytaj go, co on uważa. Nie wiem, serio. Nie chodzi o to, czy ja uważam, że dasz radę, ale czy ty myślisz, że dasz? Mhm. Też nie wiem. To się dowiedz. Słyszę całą tę muzykę w głowie i kombinowałem ze wszystkim, co się tylko dało, ale ta muzyka jest w mojej głowie i nie wiem, czy uda mi się ją... A... Spróbuj! Nie chcę występować, nie chcę stać przed ludźmi. No to jak chcesz być muzykiem, nie chcąc występować? Ja pierdykam! Nie, Hofer, koniec naszej przyjaźni. Po prostu koniec naszej przyjaźni, bo z tym gadaniem, Hofer, to nawet ja czuję się zmęczona. Ja się czuję przy ludziach. Nienawidzę, gdy na mnie patrzą. Nienawidzę, gdy się śmieją. Po prostu tego wszystkiego nienawidzę. Chcę tylko tworzyć muzykę. Nie chcę występować, nie dla innych. Richard wzdycha i kładzie ręce na głowie. Ja nie umiem wspierać, posiedź z nim, po prostu z nim siadasz. Po chwili kładziesz mu rękę na ramieniu, Richard nic nie odpowiada, ale widać, że jest zadowolony z twojej obecności. Wiesz, że jesteś świetną przyjaciółką, a ja, ty co? A ja jestem trochę wkurzający, co? No. Ja, ja pójdę do piekła z tej odpowiedzi. Przez chwilę Richard jest zaskoczony, dopóki nie zauważy uśmiechu powoli rozjaśniającego twoją twarz. Ha, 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 bardzo śmieszne. Wzruszasz ramionami. Wszyscy mamy problemy, twoje są po prostu wyraźniejsze. Jestem zbyt empatyczna, tak. Następuje chwilę ciszy, gdy się zastanawiacie, co czeka was w przyszłości. Nigdy ci nie podziękowałem tak jak trzeba. Za co? Za nakłonienie mnie do zagrania w tym musicalu. Był do bani, naprawdę, i nie chcę nigdy więcej tego powtarzać, ale cieszę się, że w nim zagrałem. Po to są przyjaciele, na te słowa Richard się uśmiecha, więc liceum ta. Mam nadzieję, że pójdziemy do tego samego. Na pewno ty i Richard uśmiechacie się do siebie. Nie martwisz się końcem szkoły, który już niedługo, dajcie, dacie sobie radę. Ha, no dobrze, dobrze, moi drodzy. Dobrze, dobrze. Kończymy odcinek już. Mm. Mam trzynaście lat. Za każdym razem, gdy twoje zdrowie psychiczne zadowolenie rodziców spada do zera, otrzymujesz skuchę, waży jeszcze dwie skuchy i gra dobiegnie końca. Nie wiem, dlaczego miałam tak niskie tutaj poziom jednego i drugiego. Mi się wydaje, że miałam dużo lepszy, bo starałam się to równoważyć, ale może coś przeoczyłam w poprzednim odcinku. Nieważne. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem i oczywiście klasycznie trzymajcie się cieplutko, zostawiajcie łapki i komentarze. Cześć!